Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałbym kontynuować nasze rozważania dotyczące kierunków strategicznych badań na dekadę oceanów. I kolejnym kierunkiem, pierwszy, który omówiliśmy, to był czysty ocean. Teraz będziemy rozmawiali o bezpiecznym oceanie. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie oceanu, to możemy sobie podzielić zagrożenia na dwa rodzaje. To są zagrożenia naturalne oraz zagrożenia występujące w wyniku działalności człowieka. Zacznijmy od tych drugich. Odpukać coraz rzadziej słyszymy o katastrofach morskich, co jest związane z faktem, że większość statków jest naszpikowanych elektroniką, mają systemy satelitarne prowadzenia ich po morzach i oceanach, w związku z tym szansa na katastrofę zmalała do absolutnego minimum. Oczywiście nie jest to całkowicie wykluczone, natomiast odpukać jest ich coraz mniej. Jeśli chodzi o zagrożenia naturalne, no to takim najbardziej podstawowym, jaki wielu z nas nawet widziało na własne oczy, to są sztormy. I sztormy jako takie są zjawiskami oczywistymi na morzach i oceanach, natomiast w związku z faktem, że żyjemy w epoce zmiany klimatu i zjawiska ekstremalne, pogodowe zjawiska ekstremalne zaczynają się pojawiać nam coraz częściej. Kiedyś to były rzadkie zjawiska, stąd ta nazwa ekstremalne. Teraz niestety ta skala się przesunęła i zjawisko ekstremalne zaczyna być coraz bardziej powszechne. Jeżeli sztormy, i to bardzo silne sztormy, zaczynają występować nam coraz częściej i z coraz większą siłą, no to nie tylko jest to zagrożenie oczywiście dla transportu morskiego, ale jest to także zagrożenie dla miast i portów na wybrzeżu morskim. Jest to też oczywiście zagrożenie dla plaż i klifów, tak jak na przykład Klif Orłowski, wielu z nas znany, bo morze, kolokwialnie ujmując, zabiera wtedy kawałek lądu. Po dramatycznych wydarzeniach na kontynencie azjatyckim związanych z tsunami w roku 2004 mamy coraz lepsze systemy wczesnego ostrzegania, jeżeli chodzi o tsunami. Natomiast coraz silniejsze i coraz bardziej nieprzewidywalne huragany i tajfuny, które się pojawiają nad morzami i oceanami, są zjawiskami, które musimy nadal badać. W związku z tym tych zagrożeń, z którymi musimy się zmierzyć, jest nadal bardzo dużo. Niestety ich skala jest coraz silniejsza i ich moc niszczycielska niestety zaczyna nam coraz bardziej zagrażać w wielu aspektach. Zatem jest to absolutnie kluczowe abyśmy poznali naturę tych zjawisk, spróbowali je okiełznać i w miarę możliwości być do nich jak najlepiej przygotowanych. O kolejnych kierunkach strategicznych będziemy rozmawiali w następnym odcinku. Dziękuję.